Panie Jacku, i teraz chciałbym przejść do brzegu. Nazwaliście Alana ścierwem po jego akcji z pieskiem i chciałbym, żebyście też się właśnie odnieśli do tych słów.
To ja nazwałem. Dziękuję bardzo, że nie odebrano mi głosu, bo wiem, że to jest show, wiem, że korporacja rządzi się swoimi prawami, czyli słuchajcie, jesteście fenomenalną, tam polska młodzież jednak teraz odzyskuje wiarę w polską młodzież i też federacja zachowuje się też bardzo przyzwoicie, bo też liczyłem się z tym, że zostanie mi odebrany głos, czyli jest federacja Fame M M A i jest jakaś popierdółka, którą tworzy Królikowski i który właśnie tragedię ukraińskiej wojny próbował wykorzystać w celach biznesowych. Sytuacja równie obrzydliwa. I pewnie Królikowski też nie zdaje sobie sprawy z tego, co zrobił. Oczywiście to jest nieporównywalne. No, Alan, Alan zachował się głupio, ale łączy ich jedno. I Królikowski sobie nie zdaje sprawy i pewnie do końca życia sobie nie zda sprawy. I Alan Kwieciński, Alan Kwieciński też nie zdaje sobie sprawy.
Znaczy, tak, ja myślę, panie
Ale z czego sobie, z czego
Zachowując wszelkie proporcje.
Jacku, panie Jacku, panie Jacku,
kurwa sobie nie zdaję sprawy? Powiedz mi.
Ale
Z czego sobie nie zdaję?
ja uważam, że...
zachowując, zachowując wszelkie, zachowując wszelkie proporcje.
Że to jest żart? Coś się stało dla tego pieska? Powiedz mi.
Jeszcze raz. To, to, to ja, dobrze, to bo i tak nie zrozumiesz, na pewno, na pewno, na pewno widownia zrozumie, przynajmniej w dużej większości.
Powiedz mi, co się stało dla tego pieska? No.
Słuchaj, jesteś tak zwaną osobą wpływu. Obserwuje cię setki tysięcy osób. Alan, to, to jest pewien symbol. Zda, ty tego, bo ty się bronisz, że tego nie zrobiłeś, że, że, że nie, nie zrobiłeś temu, temu zwierzęciu krzywdy. Chodzi o pewien symbol. Następny idiota, który cię będzie obserwował, zrobi to na rozgrzanym grillu, zobaczy, jak to jest. I to tylko o to chodziło. I to, i to tylko o to chodziło. Tylko tyle i aż tyle. I to był powód mojej reakcji na ciebie. A tobie przypomnę, chłopczyku, że mi po walce z Tańculą wypłakiwałeś się w ramię, opowiadałeś, w jaki sposób obrzydliwy cię Tańcula załatwił. Potem z niewiadomych przyczyn, tak,
Ja? Ja, ja, ja tobie się wy,
A w
tak, tak.
wypłakiwałem?
jaki, w jaki sposób cię tańcula, w jaki sposób cię tańcula obrzydliwie załatwił?
Opowiadałeś mi, jak wykorzystał...
Absolutnie, absolutnie się żadnego, nikomu się nie wypłakiwałem. Przestań się śmiać, to jest głupio, ty.
Dobra. E, opowiadałeś mi... W...
No to może jest Arek, znaczy ten, jest, jest tutaj Arek, yy, to powie, niech teraz powie też, jakie teraz nas, nas te łączą yy, stosunki.
A to te...
Pewnie się znowu nie lubicie, bo wpierdoliłeś mu się w kolejkę.
Ale...
Do rewanżu.
Ale tu u was, tu u was tak jest, wy jesteście jak takie dziwki, do, tu się łączycie, tu się dzielicie.
Z kiciorem!
To, to, to że te...
Przestań, kurde, przestań, przestań mnie obrażać, przestań mnie obrażać, bo nie wytrzymam zaraz, przestań obrażać.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ale jeszcze, co nie wytrzymasz? No i co, no i co?
Jajco.
Ale co nie wytrzymasz?
No to, no to może inaczej, skoro jesteście już tutaj we dwóch, to teraz, to teraz mówię teraz to, to do włodarzy.
Co nie wytrzymasz?
Skoro jesteście teraz dwóch, to jestem gotowy, żeby czternastego maja najpierw za, za, zawalczyć z Mateuszem, a potem z tobą na jednej gali.
Dobra.
Chcecie tego?
Zróbmy to!
Dobra, do rzeczy, bo żebyś mi nie uciekł z tego tematu. Otóż opowiadałeś mi po walce z Tańculą, tutaj przy pierwszej,
Boxdel, co sądzisz na ten temat?
Bo to jest taki sam konflikt, to jest ten sam
przy pierwszej,
Pierdol, że to jest kłamstwo, bo to jest prawda i dobrze o tym
konflikt.
przy pierwszej konferencji,
wiesz, śmieciu. Dobrze o tym wiesz.
Co jest kłamstwo, że się
kiedy...
Zamknij ryj, bo dobrze o tym wiesz.
wypłakiwałem? Ty, co ty pierdolisz, kurwa, nic nie wypłakiwałem.
No to już, już, ale dobrze, to jakbyś nie przerwał, to ja ci przypomnę.
Jest ktoś może jakiś świadek tego?
Dobrze, ale, ale...
Jest no. jakiś świadek tego?
Zaczekajmy, bo Alan rzucił wyzwanie. Czy Jacek jesteś...
Zaraz, ale zaraz, no ja, słuchajcie, to nie jest taka metoda, już skończę.
Zawsze ta, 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 ta.
Opowiadał, no ale błaźnie, no i błaźnie, ty żenujący błaźnie. Opowiadałeś, opowiadałeś, w jaki sposób Tańcula zniszczył się psychicznie. Opowiadałeś mi, jaką tragedię przeżyliście razem ze swoją byłą dziewczyną. Że wykorzystał to w sposób obrzydliwy, że wchodził ci do głowy, tak, że atakował ciebie i twoją dziewczynę podczas konferencji.
Ale w jaki sposób on mi wszedł do głowy?
Co cię zniszczyło?
Ale w jaki sposób mi wszedł do głowy?
Bydlaku, ty mały, ty mały, ty mały, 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 żałosny bydlaku.
Ja miałem wtedy presję, ja miałem wtedy presję.
A potem, kiedy poczułeś, kiedy poczułeś lincz, że po, kiedy poczułeś,
To jest... Dobra, mam nadzieję, mam nadzieję, że się zgodzisz na tą walkę czternastego, czternastego maja, bo już rzuciłem ci wyzwanie, więc kurczę...
kiedy poczułeś, kiedy poczułeś, kiedy po, kiedy poczułeś większość, kiedy poczułeś większość, podłączyłeś się, sprzedajna prostytutko, podłączyłeś się pod lincz nad
Możesz się nie wpierdalać? Dziękuję.
Kurwa, teraz nie wyci...
Mateuszem i co, co?
Co ty, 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 co ty? Frajerzyno ty, co ty, co ty, co co ty, co ty?
Zamknij pizdę, kurwa. No, gówno, ty, ty, ty.
Alan, jedziesz z nimi! Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz?
Dobra, prawda, prawda boli, ale dlaczego?
Frajerzyno!
Zatańczę, zatańczę najpierw z tobą czternastego maja, czternastego maja.
Bądź prawda? Ale...
Ale Kwieciński, co cię boli, prawda?
Zatańczę najpierw z tobą, a potem, a potem kurwa swoim tatą.
Co cię boli, prawda?
E, powiem tak, panu Jacku dziękujemy, a ja
Śmieciu jebany.
Znaczy nie, zaczekaj, Hubert, ja bym chciał się dowiedzieć, czy pan Jacek, przy...
bym...
Jacek przyjmujesz wyzwanie Alana?
Tak, ostatnie słowa pana Jacka. Czy przyjmujemy wyzwanie?
No ale tutaj, słuchajcie, jest porządek korporacyjny.
Znaczy, jeżeli ty przyjmiesz wyzwanie, ja zapytam włodarzy.
Ale siadamy i rozmawiamy, no. Ja mam na celowniku dużo, dużo poważniejszą postać. Dla mnie jest priorytetem Tańcula.
A walka ze mną nie potrwa więcej niż pół minuty, rozumiesz?
Dobrze, panie Jacku, dziękujemy.
Nie będziesz miał z kim walczyć.
I e, Alan, Mateusz, zapraszam was na środek, zrobiłem wam face to face.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Chciałbym wykorzystać te emocje między wami.